Cześć, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku zdrapkowym. Słuchajcie, mamy taki miksik, sobotni miksik zdrapkowy. No myślę, że tutaj jakieś wygrane się posypią, no bo rzadko, chociaż czasem się zdarza, że przy 9 zdrapkach, słuchajcie, jest 0, tak? No ale zobaczymy, podrapiemy, zobaczymy. Mamy taki nasz standardowy miksik zdrapek, czyli na przykład owocową eksplozję za 3 zł, 5 zdrapek za 2 zł. W tym wypadku mamy dwa razy królewską grę o różnych, co prawda, kolorach, aczkolwiek to cały czas jest królewska gra. Czarny kot w wydaniu, czarny kot, biały kot w wydaniu czarnego kota, musiałem tutaj się posiłkować. Kasa wpada, pensyjka. A co do tych małych złotówkowych zdrapek, no to standardowo mamy 3 money, vabank i słuchajcie, koniczynka. No to co? No to drapiemy, drapiemy, nie ma co tutaj za długo czekać, zastanawiać się, po prostu trzeba wydrapać. Oczywiście standardowo zaczniemy od tej najmniejszych zdrapek, czyli za złotówkę. Niech to będzie vabank. Zaczniemy od wabanku, a zakończymy sobie na, w tym wydaniu, najdroższej zdrapce, chociaż z natury ona nie jest jakaś arcydroga, a jest to owocowa eksplozja, słuchajcie. To co? To ja te już odrzucam. Na razie, tylko na razie. Oj, coś, ostrość, okej, już mamy. Tylko na razie, oczywiście za chwilę do nich wrócimy. Zaczynamy drapać, chociaż zanim jeszcze tylko zaczniemy, to ja serdecznie zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale. Tutaj przycisk subskrypcję, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, kolejnych premier, bo z tego co widziałem tam szybko na komórce, co prawda, ale chyba w poniedziałek ma być premierka, więc będzie tak trochę inaczej. Forsy jak lodu? Czy tam kasy jak lodu? Coś takiego, na pewno jakaś taka zimowa, więc na pewno sobie oczywiście ją zdrapiemy. No na pewno jak na pewno. Różnie w życiu bywa, nie? Ale myślę, że nam się uda. Dobra, bo ja się znowu rozgaduję, więc łapeczka w górę, jakiś komentarz pod filmem i jedziemy, jedziemy. Ja to muszę coś patrzeć, bo coś z tą ostrością dzisiaj, żeby tutaj w miarę było ładnie. Szukamy szesnastki. Piętnastka to blisko, czternastka, siedemnastka. Piętnastka, siedemnastka, my szesnastki szukamy. A czy tu będzie 20, 11 i 12. No niestety zdrapka vabank okazała się zdrapką pustą. Niestety i tak się zdarza.
Mamy H, mamy E, to już widzimy, że jest na pewno pusto. Mamy W, H i E. Dobra, odkładamy pustaczka, bierzemy się za koniczynkę. Może tutaj uda nam się wygrać. Słuchajcie, będziemy szukać koniczynki, a już najlepiej, żeby to były dwie koniczynki. I co mamy? Jest wiśnia, jest podkowa, jest koniczynka. Słuchajcie, jest koniczynka, mamy to, mamy jakąś wygraną. Bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy. Zobaczymy, bo może będziemy mogli tą wygraną pomnożyć. Sprawdźmy. Ślimak, wiewiór i ryba. No, nie będziemy jej mnożyć, ale w sumie po co mnożyć główną wygraną, tak? Głównej wygranej już mnożyć nie będziemy musieli. No, to by był naprawdę, słuchajcie, zaszczyt na święta. Naprawdę, dzisiaj taka nawet jak na zimowo ładna pogoda. Nie biało w Poznaniu, nie biało w Poznaniu, szkoda, bo to już takie święta, to fajnie jakby było biało, tak? No ale przynajmniej bardziej można dzisiaj pospacerować. No to co? No to drapiemy, słuchajcie, ile wygraliśmy. A, złotóweczkę. Lepsza złotówka niż zero, prawda? Lepszy zwrocik niż nic. 3 razy E oznacza, że wygraliśmy 1 złoty w zdrapeczce koniczynka. Odkładamy na tą kubkę zwycięskich zdrapek. Weźmy się za zdrapeczkę money i tu będziemy szukać trzech identycznych kwot. Liczę, że będzie dzisiaj 3 razy 24 zł. Tak przewiduję. Wróżbita Michał przewiduje, <laughs> słuchajcie, sprawdźmy, czy dobrze przewidziałem. 5000. Pogodzę się z tym, że nie jestem dobrym wróżbitą, jak będzie 5000 tutaj wygranej. A może i 50. A nie, to też 5000 tej, to słuchajcie. No, no. Jest szansa, zaciskamy kciuki, żeby Michał nie był dobrym wróżbitą. <laughs> Złotówa. Druga złotówa. Czyli w sumie mamy realnie szansę na 5000 lub złotówę. Niestety na pewno nie jestem dobrym wróżbitą. Bo już na pewno nie będzie tutaj 24 zł wygranej. Zobaczmy, czy będzie cokolwiek. Stówka i znając życie, tu niestety będzie stówka. Dokładnie, czyli mamy dwie pięćtysięczki, dwa razy po 5000, dwa razy po złotówkę, dwa razy po 100. Niestety nie daje to nam żadnej wygranej. Kontrolne FE.
I jakaś IC. No dobra, odkładamy na kubkę przegranych zdrapeczek. Weźmy się za czarny kot, biały kot. Tutaj będziemy szukać 26 i 15. 14, no to nie. 27 również nie. 31 pudło. 12 pudło. 37 nietrafny. 19 nie nasz. 45 też nie. I 35 niestety również nie, słuchajcie. Czarny kot okazał się puściutkim kotem, pechowym, tak? Okazał się tym pechowym kotem. V, G i J, dobra, odkładamy. No to co, to może pierwszą królewską grę sobie zdrapiemy. Zobaczymy, czy będziemy mieli tutaj diamenciki. No, będą, nie będą. Trzeba po prostu to sprawdzić. Tron, garnek, bransoleta, kolczyki, perła, kolczyki po raz drugi i ostatnie to tron. No niestety w tej pierwszej królewskiej grze mamy pustaka. O, N i L odkładamy na pustaki. Jeszcze wrócimy dzisiaj do królewskiej gry, ale na razie weźmiemy sobie pensyjkę. Będziemy szukać 26 i 24. No, pięknie, słuchajcie, mamy wygraną, mamy wygraną. Co prawda na pewno to nie będzie główna wygrana, tak? Bo żeby mieć główną wygraną w tej zdrapce, to przecież oczywiście wiemy, że byśmy potrzebowali dwóch napisów pensja, ale i tak jest bardzo miło, że ta pensyjka nie da nam zera, a przecież może dać naprawdę dużo. Sprawdźmy, co jest pod resztą okienek. Super, super, słuchajcie, na pewno to nie będzie czysty zwrocik, bo już mamy 2 razy 24. Jest moc, słuchajcie. Trzecie 24. 26. Oj, coś czuję, że szykuje nam się cała zdrapka wygrana. Jest i, słuchajcie, piąte 24. I czy będzie szóste? No, niestety.
Całej nie mamy, bo szóste mamy pensyjkę. No to co? No to sprawdzamy. No to sprawdzamy, co my mamy w tej pensyjce, w tej zwykłej pensyjce za 2 złote. Oto słuchajcie, to ja was serdecznie poproszę, bo takie zdrapki rzadko się zdarzają, na pewno się ze mną zgodzicie. To ja was serdecznie proszę za tą zdrapeczkę. Łapeczki w górę, słuchajcie, subskrypcja, jeżeli ktoś jeszcze tego nie robi. Komentarz to ze spokojem potem, teraz na gwałt nie piszmy, ale potem oczywiście serdecznie zachęcam. To co? Sprawdzamy. No, kciuki zaciskamy. Mamy 2 złote, czyli najprawdopodobniej, znowu bawię się we wróżbitę, mamy 10 zł, ale sprawdźmy to sobie, tak sobie przytrzymam jednak. Ja wierzę, że wy cały czas te kciuki trzymacie, ale tak mi będzie łatwiej. Drugie 2 złote, czyli 4, 6, 8 i 10. Słuchajcie, super! Pensyjka za 2 złote dała nam 10 zł. No, to już jest naprawdę fajnie. I 3 L-ki, dokładnie 3 razy L oznacza wygrana 10 zł w zdrapeczce pensja. Odkładamy oczywiście tą pensyjkę na tą kubkę wygranych i weźmy się za kasa wpada. Tamta była bardzo taka błękitna zdrapka, ta też mam nadzieję, że ta będzie równie tutaj fartowna, równie zwycięska jak ta pensyjka. Tutaj będziemy szukać pliku i sejfu. Gwiazda, dzwon, arbuz, winogrono, truskawka, banan, podkowa, serducho, no to dla was oczywiście serducho za to, że jesteście, pomarańcz i jabłko. Niestety, niestety kasa wpada, jest zdrapką pustą. Sprawdźmy sobie kontrolnych, gdziekolwiek one się kryją. Już widzę G. No na pewno są różne, tutaj ciężko by było się pomylić. Jest G, jest L i jest i H. Niestety zdrapka przegrana. Bierzemy królewską grę. No tamta królewska gra niestety była pusta, ale liczę, że ta tutaj zaszczyci nas z jakimiś fajnymi diamencikami. Sprawdźmy to. Mamy bransoletkę, mamy różę, mamy naszyjnik, mamy garnek, jest i kufer, różyczka i naszyjnik, czyli niestety ta królewska gra również jest zdrapką pustą.
H, L i F. Odkładamy do pustych zdrapek. No ostatnia zdrapka dzisiejszego dnia, słuchajcie, tej naprawdę ładnej tej soboty. Tak właśnie teraz zerkam jeszcze w okno, akurat tak mam tutaj stanowisko ustawione i naprawdę widzę, że fajna, fajna dzisiaj jest taka pogoda mroźna. Mroźna, wiadomo, jak to w połowie grudnia, tak? Trudno, żeby było cieplutko, ale faktycznie przyjemnie tak. No dobra. Jedziemy, jedziemy z owocową eksplozją. Cytryna. Cytrynę mamy tutaj w tym miejscu. I tu. I więcej cytryn nie widzę. Truskawa. Dobra, tu mamy dwie truskawki. I tu jeszcze nam się truskawka schowała. Banan. Tutaj mamy banany. Kokos. Arbuz. Tu mamy dwa arbuzy i to by było na tyle raczej arbuzów. Wiśnie. Okej. Coś tak mało drapiemy, nie? Tak aż tak milknę czasem, bo sprawdzam, czy czasem czegoś nie przeoczyłem, no ale chyba nie. Winogrono. O, tu przynajmniej trochę sobie podrapiemy. Tu, tu, tutaj. I tu jeszcze trzy. No już połowa zdrapki za nami, słuchajcie, a my nie mamy za co trzymać kciuków. Ale na pewno za chwilę się to zmieni. Brzoskwinia. O, to tych brzoskwiń to tu trochę jest i to tak w kupie. Dobra, jedźmy dalej. Ananas. No to już stało się to, co przed chwilą powiedziałem, słuchajcie, bo możemy śmiało trzymać kciuki za melona, tak? Bo jeżeli ten melon nam tu wpadnie, to będziemy mieli wygraną. Albo za karambo. Też da nam wygraną, co prawda będzie trzeba aż 3 zdrapać, ale to co do zasady to tylko ruch nadgarstkiem.
Rozglądam się, więcej nie widzę. Drapiemy dalej. Borówka. Dobra, borówka zdrapana. Jabłuszko. Tutaj mamy jabłuszko i tu w tym miejscu. <clears throat> Trzy symbole ostatnie zostały. Figa. Figa jest tu, no pomarańcz też da nam wygraną. Gdzie tu jeszcze jest ta figa? Tu. Ananas był. O, no nie byłbym sobą, gdybym coś nie przeoczył. <laughs> Dobra, no zdecydowanie melon, zdecydowanie. No dobra, przedostatni symbol to kiwi. Fajnie tutaj kiwi jest, ale niestety nie daje nam wygranej. No to co? No to zróbmy sobie króciutką taką błyskawiczną analizę. Bardzo dobrze, jeżeli wpadnie karambo, awokado super, pomarańcz super, melon wiemy, że super, gruszka nam nie da nic. To słuchajcie, to mocno, mocno zaciskamy kciuki, aby nie było tam gruszki, aby nie było tam gruszki, aby nie było. Powiedziałem, żeby nie było, słuchajcie. Pomyliło się wam. Bo to miało być, że nie było, a nie, że jest. Oczywiście sobie żartuję. Wiem, że trzymaliście kciuki, żeby nie było, ale zdrapki są nieubłagane. I niestety mamy tutaj pustaka, słuchajcie. Mamy pustaka, sprawdźmy jeszcze sobie dla pewności. No nie było, nie było, nie było, nie było, nie było. Jeszcze kontrolny, żeby mieć już 100% pewność. D, S i P. No niestety mamy tą pewność, jest pustak, słuchajcie. No to przejdźmy sobie do króciutkiego podsumowania. Pustaków no trochę jest, niestety standardowo jest więcej niż zwycięskich zdrapek. Na przykład owocowa eksplozja z numerkiem 54 okazała się zdrapką pustą. Królewska gra z numerkiem 54 to również pustak. Królewska gra, czyli kolejna taka sama zdrapka z numerkiem 56 pusta. Kasa wpada z numerkiem 69 pustak. Czarny kot, biały kot w wydaniu czarnego kota z numerkiem 73 pustak, jak i maluszkowe money z numerkiem 98, czyli chyba połowa paczki, tak, bo chyba jest 200 w paczce, czyli prawie połowa paczki, no niestety pustak. Vabank z numerkiem 46 również puste.
No a co do wygranych, to tylko dwie zdrapki, ale jedna tutaj fajnie się popisała, bo mamy właśnie pensyjkę, która naprawdę tutaj się popisała, bo dała nam 10 zł z numerkiem 70, a koniczynka swoje, chciałoby się powiedzieć, że 5 groszy, ale swoją złotówkę jeszcze dołożyła z numerkiem 20, czyli mamy 11 zł, słuchajcie, na, jak dobrze liczę, 16 zł wydanych, no czyli piątka w plecy, no niestety piątka w plecy, ale słuchajcie, i tak jak na nasze kochane lotto, to jest całkiem niezły wynik. A jeszcze dodać do tego to, że spotkaliśmy się, pożartowaliśmy, pośmialiśmy się, że mogę wam życzyć spokojnej reszty soboty i całej reszty weekendu spokojnej, słuchajcie, takiej, żeby się zrelaksować i naładować baterię, no bo przecież jeszcze święta, już na pewno wielu z was, słuchajcie, tutaj przygotowywuje się do święta, ja zresztą również. Więc już was dłużej zatrzymywać nie będę. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Zachęcam do subskrypcji kanału, łapeczka w górę, komentarz pod filmem. Bardzo miłe, bardzo motywujące. No i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!